Codziennie wyciągałam całe garście włosów z odpływu. Zaczęłam się bać myć głowę. Miałam wrażenie, że jeśli tak dalej pójdzie, to wkrótce zostanę bez włosów. Włosy zostawały wszędzie. Na poduszce, w szczotce, na ubraniach. Z każdym tygodniem wyglądały na coraz cieńsze i słabsze. Próbowałam wszystkiego. Drogeryjnych kosmetyków, tych z apteki i tych polecanych przez fryzjerów. Efekt: chwilowa poprawa, a potem znowu to samo. Wypadanie, przetłuszczanie, podrażnienie skóry głowy. Zaczęłam unikać zdjęć, bo w lustrze coraz częściej widziałam prześwity. Czułam się bezradna i zmęczona, jakby każdy nowy produkt tylko maskował problem, zamiast go rozwiązać. Skóra głowy swędziała, czasem piekła, włosy robiły się tłuste już następnego dnia. Coraz częściej miałam wrażenie, że próbuję walczyć z objawami, a nie z przyczyną. Przełom nastąpił, kiedy zrozumiałam, że problem nie leży na powierzchni. To nie kwestia fryzury czy szamponu, tylko tego, że włosy potrzebują wsparcia od podstaw. I wtedy trafiłam na Hair LXR. Kompletną czterostopniową kurację przeciw wypadaniu włosów. To, co mnie przekonało, to fakt, że działa nie tylko na włosy, ale też na cebulki i mikrobiom skóry głowy. Każdy etap ma konkretną rolę. Szampon peelingujący z komórkami macierzystymi winogron i ekstraktem z orzecha włoskiego. Usuwa zanieczyszczenia, toksyny i sebum, odblokowuje cebulki. Szampon oczyszczający z inuliną i witaminą B5. Łagodzi podrażnienia i przywraca równowagę skórze głowy. Regenerująca odżywka. Odbudowuje mostki siarczkowe, chroni przed łamliwością i wzmacnia włosy. Serum z kompleksem 3HC i prebiotykiem Prebulin Fos. Pobudza mikrokrążenie, odżywia cebulki i stymuluje wzrost nowych włosów. To nie jest zwykła pielęgnacja, tylko synergiczna kuracja, która działa jednocześnie na włosy, cebulki i skórę głowy. I powiem Wam szczerze, efekty przeszły moje najśmielsze oczekiwania. Po kilku tygodniach pierwszy raz od dawna zauważyłam baby hair. Włosy przestały zostawać wszędzie, skóra głowy się uspokoiła, a fryzura nabrała objętości. Patrzę w lustro i widzę zdrowe, gęste włosy, takie, o jakich zawsze marzyłam. Dzięki Hair LXR odzyskałam nie tylko włosy, ale także pewność siebie. Teraz noszę je rozpuszczone z dumą. Nigdy wcześniej nie czułam się tak dobrze w swojej skórze. Jeśli masz podobny problem i do tej pory nic nie działało, spróbuj Hair LXR. To kompletny czterostopniowy zestaw, który rozwiązuje problem od źródła zamiast go maskować. Ja pokochałam tę pielęgnację i nie zamienię jej na żadną inną. Kliknij link i sprawdź aktualną promocję. Twoje włosy Ci podziękują.